Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick i nieprzypadkowo jest tutaj ciemno. Zapraszam Was na totalną nowość w LEGO mieście. Oświetlenie. Ale zanim przejdziemy do omawiania kwestii, jakie budynki tam są oświetlone, bo są w sumie wszystkie oświetlone, to najpierw musimy omówić takie kwestie techniczne, czyli jak to było e, robione. Były do tego przy- potrzebne takie asortymenty jak e, lutownica, cyn, y, cyna oraz y, kalafonia, y, a wszystko oczywiście dzie- działało to oświetlenie e, dzięki taśmie L E D. Tutaj pozwolę Wam nawet zademonstrować e, ten proces w dużym skrócie. E, najpierw do kalafonii wkładam właśnie lutownicę. Jak widzicie, tutaj się e, trochę tego zbiera. E, następnie przykładam t- to do cyny i zbieram odrobinę właśnie e, tej cyny. A po chwili mogę, e, mogę już pójść tutaj i taśmę L E D do kabelka. Gdy mamy już tak zrobione drugi kabelek, mamy już to gotowe. No i takie gotowe e, kabelki były podłączane mm, z pomocą tutaj taśmy, e, taśmy dwustronnej, były podłączane do poszczególnych pięter e, w moim, e, w moim LEGO mieście. E, no i następnie jeszcze trzeba było te kabelki razem połączyć. Wielkie podziękowania kieruję do swojego taty, który załatwił mi lutownicę. No i my już tutaj wracamy, mm, e, wracamy do miasta. W- Bym wam pokazał, co tutaj jeszcze e, było robione. To, co wam wcześniej pokazywałem, te kabelki e, były łączone wraz tutaj z taką e, starą ładowarką od telefonu. Nawet zejdę na dół, żeby wam to e, pokazać. To było e, do przedłużacza podłączone. E, I następnie te kabelki plusy do plusów i minusy do minusów były, mm, e, były umieszczane w budynkach. Przejedźmy sobie teraz po tym całym mieście, bym wam pokazał, co tutaj jest podświetlone. One są te trzy budynki podświetlone, które już tutaj sporo czasu stoją. Jest sklep z zabawkami e, podświetlony. E, podobnie jest też z ratuszem, taki dość, e, dość taki główny budynek w tym mieście, więc myślę, że też powinien być podświetlony. E, w myjni oczywiście bez podświetlenia. Tutaj te budynki też, e, też niestety tutaj był problem i nie mogłem tych budynków podświetlić. Zresztą jak chyba w kościele nie było potrzebna, ta piekarnia jest strasznie mała. E, te budynki są podświetlone, ale nie są na tej samej instalacji, co wam pokazywałem. One są na oddzielnym takim kupionym, e, kupionym e, pasku z, e, z latareczkami, e, gdyż e, po prostu te budynki zamierzam już niedługo zmieniać. One znikną z tego miasta na rzecz nowych na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, e, więc e, znaczy nie wszystkie, ale niektóre z nich znikną. E, tutaj też jest wszystko, zobaczcie, podświetlone. E, jest podświetlona kwiaciarnia, piekarnia oraz wulkanizacja.
No i oczywiście muszę wam jeszcze raz pokazać efekt przy e, zapalo- zgaszonym, przepraszam, świetle. E, tutaj wam przyjadę szybko, pokażę wam, jak to wygląda. No idealnie widać e, wyposażenie tego sklepu e, z zabawkami. Ratusz, no tutaj nie ma zbytnio co oglądać, bo środek nie jest zbyt ładny, ale teraz to, że zrobiłem tą instalację, e, to zachęciło mnie e, do tego, żeby w środku tego ratusza dać jakieś fajne ozdoby, bo teraz warto, jak jest tak podświetlony. E, tutaj wulkanizacja, no mówię wam, te są jakby, te będą słabiej wyglądać, bo są zupełnie innym system, systemem zrobione, ale te budynki już niedługo znikną i tutaj będą inne, więc się o to nie martwcie. Tutaj, tutaj, tutaj kwiaciarnia tak wygląda, też jest niestety pusta, ale będę, będę musiał ją zapełnić, skoro już zrobiłem takie oświetlenie. I akurat w piekarni kiedyś już się pokusiłem o zapełnienie, więc nie jest tak źle. To już koniec dzisiejszego odcinka. Taki odcinek miał się pojawić tydzień temu, ale wpadłem na, bo po pierwsze jeszcze trochę mnie czekało pracy, tutaj jeszcze nie skończyłem tego robić, a po drugie, e, po drugie wstawiłem film wtedy o LEGO Masters. Oświetlenie chyba nie będę już go ulepszał, szczerze mówiąc, bo ja jestem z niego zadowolony. E, oczywiście jak się dodadzą budynki, na przykład tutaj szpital dojdzie, też pokombinuję, by miał on oświetlenie. I widzimy się w sobotę na odcinku. Pa!